Witam wszystkich w kolejnym odcinku, właściwie w drugim, z naszej gry R P G, R P G, jak to woli. Po pierwsze powiem na szybko, że nie było filmów, ponieważ byłem chory, to w sumie bardzo przez cały tydzień. No i nie było filmów przez te dwa, czy tam nawet trzy tygodnie, no bo moc przerobowa naszego zespołu była niewielka. Ale w tym momencie mamy już na tyle dużo rzeczy zrobionych, że myślę, myślę, że warto to pokazać. Tak, jesteśmy, jesteśmy w menu głównym. Na razie ono jest biedne, są jakieś przyciski, jedyne co można zrobić to wyjść i kliknąć play, co nas przeniesie na scenę główną. Ale zanim to zrobię, to powiem tak. W dzisiejszym odcinku przedstawię system questów oraz dwa questy, które zrobiliśmy. Jeden taki mniejszy, drugi taki już bardziej rozbudowany. Oraz też przedstawię ulepszone, ulepszony ekwipunek, ulepszone E Q. Więc dobra, przejdźmy sobie do gry. Gra się ładuje. I tak, jesteśmy na głównej scenie. Na górze nam wyświetliło się powiadomienie, nauka sterowania. I jest to nazwa misji, która się zaczęła domyślnie. Klikając sobie Q, przechodzimy do tutaj ekranu misji. Misję te, system misji wykonał nowy członek naszego zespołu, Damian. No i tak, mamy tutaj misję, nauka sterowania. Gdy sobie na nią klikniemy, pokazują nam się warunki, które musimy spełnić, aby ukończyć tą misję. I to jest nauka sterowania, czyli mamy nacisnąć spację pięć razy oraz uruchomić E Q dwa razy. Spacją oczywiście skaczemy. Tutaj nam się wyświetla, ile procent ukończyliśmy, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. I tak, jeden warunek jest spełniony, tu, tu mamy pięćdziesiąt procent. Musimy też uruchomić E Q dwa razy. I cyk, ukończono nauka sterowania. Tak, nic na, nic na razie za tą misję nie dostaliśmy, bo, no, bo, bo to była testowa misja. Tak, zanim przejdziemy do drugiej misji, zrobiliśmy tutaj, Nikodem dla nas wykonał parę modeli, tam jest kuźnia, też sobie tam przejdziemy, bo tam polega, następna misja polega na tym, żeby tam pójść. I to jest właśnie kuźnia wymodelowana przez Nikodema. Mamy tuż tutaj też takie drzewka, które są Nikodem dla nas zrobił. One są ze Speed Tree. To jest taki program, w którym się drzewa robi. To jest spoko, bo szybko się robi drzewa, można je sobie wsadzić do Unity, pyk, jeden Wind Zone się da i fajnie wszystko wygląda. Więc dobra, przejdźmy sobie do drugiej misji. Tu jest taki ziomuś. To ogólnie będzie model gracza w finalnej wersji gry, a tylko jeszcze nie ma tekstur, bo, no bo nie ma. Tak, najeżdżając do niego, mamy sobie tutaj powiadomienie, że możemy z nim porozmawiać i klikając lewym przyciskiem myszy, no możemy z nim porozmawiać.
Jak to jest być skrybą, dobrze?
Mamy także voice acting. Voice acting oczywiście w finalnej wersji gry, powiedzmy, jak nie będzie zbyt długa, no to zrobimy. Może jakiś, nie wiem, aktorów, zrobimy jakiś konkurs na, powiedzmy, aktorów. Konkurs. We-, weźmiemy paru widzów, niech i nam na przykład pomogą robić głosy do różnych postaci. Mamy tutaj sobie dwie opcje wyboru. Klikając tą pierwszą, a właściwie drugą, załączy nam się misja skryba.
Dobrze.
Tak, misja skryba polega na tym, żeby przynieść marchew skrybie oraz zdać maturę z polskiego. Aby zdać maturę z polskiego, wybieramy tutaj drugą opcję, właściwie pierwszą.
Jak to jest być skrybą? Dobrze? A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że e, co ci...
Prawym przyciskiem myszy możemy pomijać.
Ja miałem szczęście i dziękuję życiu. Wielu ludzi, a ja odpowiadam, że kto wie, dlaczego by nie. Oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić m, dosyć marchew.
No i tak, pierwszy trigger nam się już tutaj wykonał, mamy pięćdziesiąt procent całej misji. Matura z polskiego ustna jest zdana. Następnie musimy przynieść marchew w skrybie, która się znajduje tutaj w tej kuźni. Jak widać, te drzewa są bardzo ładne. Z tego Speed Tree. Tekstury są wysokie. Cienie też fajnie wyglądają. No, w następnym odcinku pewnie, może, możliwe, zajmiemy się pewnie, czy ja się zajmę, prawdopodobnie walką. Niko, Nikodem zrobi więcej modeli. Damian może jak skończy system misji, to zrobi jakieś potwory albo innych przeciwników. I też powinniśmy się, myślę, zająć już grafiką. Jakiś environment zrobić, otoczenie, wiecie, środowisko, jakieś trawę trzeba zmienić przede wszystkim, bo to jest chyba nawet defaultowa z Unity. Podłogi w tych domkach trzeba zrobić. Dobra, mamy marchew. O, możemy ją sobie... Chwila. Podnieść, tak. Chwila, chwila, chwila. Czy ja... A, nadal nie poprawiłem literówki. No to, to trzeba zapisać gdzieś. Pick up marchew. O, i tutaj nam się wykona ta misja skryba. I mamy misję odnieść marchew. Od, oddaj marchew skrybie. Marchew mamy w wyposażeniu, to jest equipment. Zostało ono zmienione. Po pierwsze, mamy tutaj, na razie są cztery jakby grupy itemów, typy. Na pewno dam potem więcej, ale to trzeba będzie więcej jeszcze itemów ogarnąć. Mamy equipment, potki, rzeczy do craftowania i śmieci. Jak sobie wybierzemy z śmieci, no tu się zmieni rubbish, nie? I mamy sobie marchew. Marchew jest w śmieciach. Jeżeli sobie tutaj poklikamy, tu nie mamy żadnych innych itemów, więc klikając na to, na te przyciski nic się nie dzieje. Jak klikamy sobie na tutaj, to się odświeża. E, więc dobra, e, przynieśmy marchew temu skrybie.
Gra jest całkiem płynna. Jeszcze po-, popracujemy na pewno na optymalizację, ale a to później, na razie funkcjonalność mi się wydaje, że trzeba zrobić.
Dobrze.
I tak, wykonaliśmy marchew. I już tutaj nasza misja jest wykonana. Jeśli sobie klikniemy, klikniemy E, no to nie mamy marchwi, ale dostaliśmy za misję potkę, z którą nic na razie nie możemy zrobić, bo nie ma dodanej żadnej, no żadnego systemu potki. Na potki, na y, jakieś statystyki, na działanie jakichś przedmiotów. No trzeba będzie po prostu to wszystko zrobić. Co wam jeszcze pokażę, jak dokładnie działa to inwentory, więc sobie przejdźmy, przejdźmy sobie pierwsze tutaj, pozbierajmy te itemy, które były w pierwszym odcinku. Cyk, cyk, chodź tutaj. Dobra. I przejdźmy także tutaj, bo tu jest w tym domku jeszcze jeden item. Cyk, dobra. Tu jest młotek ogólnie. I tak, to działa właśnie tak, że jak mamy jakiś item, tu na przykład w śmieciach nie mamy, yy, no to się nie zmienia, nie? A jak sobie tutaj weźmiemy z equipment, potion, craft, no to są śmieci, tylko w śmieciach nic, nic nie mamy, nie? Bo marchewkę oddaliśmy. Tu możemy sobie ich używać, na razie nic to nie robi. Health potion nie możemy używać, bo nie ma żadnej funkcjonalności, młotka także nie. Więc dobra, tu na razie chyba większość rzeczy pokazałem, to co miałem pokazać. Kościoła nadal chyba nie zmieniłem, jest ciągle trochę za duży, ale to się zmieni. Drzewa są całkiem, te drzewa całkiem nie siadają, nie psują nawet optymalizacji, tak szczerze. Nie mam jakoś bardzo dużo mniej F P S-ów z nimi. Oczywiście będą różne ustawienia graficzne, więc na każdym komputerze to ta gra powinna działać, więc o to się raczej nie martwcie. Gra też będzie za darmo udostępniona gdzieś na internecie, więc to też spoko. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Subskrybujcie, piszcie komentarze, czy wam się podoba, czy nie, co mamy dodać do gry, co mamy, nie wiem, usunąć, czy wam się podoba gra, czy wam się nie podoba, dajcie łapkę w górę, w dół, w zależności czy wam się spodobało. Klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić na pewno żadnych filmów. Zapraszam także na grupę na Facebooku, to po pierwsze, jest tam, no, postaram się tam publikować więcej jakichś materiałów, ciekawostek, zaja-, zajawek, jakichś ankiet, co konkretnie mamy zrobić z daną rzeczą. Zapraszam także na Discorda, link już, linki już powinny pod filmami działać. No i co, to było chyba na tyle. Cześć.